Seria Katolickie Podsumowanie Tygodnia ukazuje się dzięki wsparciu finansowemu, które utrzymujemy od naszych widzów. Jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcamy do wsparcia nas poprzez portal Patronite. Link do strony ze wsparciem znajduje się w opisie filmu. Szczęść Boże!
Witamy Was w kolejnym katolickim podsumowaniu tygodnia.
A w tym tygodniu w podsumowaniu.
Beatyfikacja papieża Franciszka.
Kościół zagrożony schizmą, kardynałowie alarmują.
Śledztwo kanoniczne w sprawie herezji Franciszka.
Przyjmowanie Komunii Świętej do ust zakazane.
Skazany kardynał i nadchodzące konklawe oraz niepokojące znaki na pogrzebie papieża Franciszka.
Zapraszamy do wysłuchania podsumowania.
Beatyfikacja papieża Franciszka. Kardynał Stanisław Dziwisz, były osobisty sekretarz Jana Pawła II w rozmowie z włoską gazetą Il Fatto Quotidiano stwierdził, że cierpienie Franciszka było niemal naśladowaniem tego, co Jan Paweł II cierpiał pod koniec swojego życia i dodał: jesteśmy pewni, że papież Franciszek jest już w rękach Pana, że jest święty. Jeszcze dalej w swoim emocjonalnym przekazie poszedł kardynał Pietro Parolin. W homilii wygłoszonej w niedzielę Miłosierdzia Bożego były sekretarz stanu Stolicy Apostolskiej mówił: do was, do nas wszystkich, do całego świata papież Franciszek kieruje swoje pozdrowienie z nieba. Koniec cytatu. Jego kazanie pełne było odniesień do wielkości zmarłego papieża oraz do jego duchowego dziedzictwa, przywoływanego w tonie niemal pewności, że już dziś ogląda Boga twarzą w twarz. Na tle tych pełnych uniesienia głosów wyraźny kontrast stanowią słowa arcybiskupa Marka Jędraszewskiego, który w swoich wypowiedziach zachował teologiczną ostrożność. Podczas mszy świętej w intencji Franciszka mówił: prosimy, by Pan jak najszybciej wziął go do grona błogosławionych i świętych. Po śmierci papieża Franciszka da się zauważyć rosnącą falę emocjonalnych, niemal hagiograficznych wypowiedzi na jego temat. Ton niektórych hierarchów wskazuje, jakby trwała już jego nieformalna beatyfikacja. Te emocjonalne wypowiedzi to nic więcej jak próba zabezpieczenia projektu posoborowego przez natychmiastowe stworzenie kolejnego, w cudzysłowie, świętego papieża. To świętość na zamówienie, ideologiczna, a nie duchowa.
Kościół zagrożony schizmą. Kardynałowie alarmują. Kardynał Gerhard Muller, emerytowany prefekt Kongregacji Nauki Wiary i uczestnik nadchodzącego konklawe, ostrzega, że Kościołowi katolickiemu grozi schizma, jeśli nowy papież nie będzie wierny doktrynie. Nie chodzi o konserwatystów i liberałów, lecz o ortodoksję i herezję, podkreślił niemiecki purpurat. W rozmowach z The Times, Il Giornale i New York Timesem kardynał Muller mówił wprost: modlę się, aby Duch Święty oświecił kardynałów, ponieważ heretycki papież, który zmienia swoje osądy każdego dnia, w zależności od tego, co donoszą środki masowego przekazu, byłby niszczycielski. Koniec cytatu. Zapytany, czy będzie promował swoją interpretację katolicyzmu magisterialnego na spotkaniach przed konklawe, kardynał Muller odpowiedział: Muszę to robić. Jestem to winien mojemu sumieniu. Ostrzegł, że alternatywą jest Kościół, któremu grozi rozłam, jeśli nie zostanie wybrany ortodoksyjny papież. Żaden katolik, cytuję, nie jest zobowiązany do posłuszeństwa fałszywej doktrynie. Katolicyzm nie oznacza ślepego posłuszeństwa papieżowi bez poszanowania Pisma Świętego, tradycji i nauk Kościoła. Koniec cytatu. Kardynał przypomniał, że najgłębszym fundamentem istnienia posługi Piotrowej, czyli papiestwa, bez światowych roszczeń do władzy, które nie są częścią jego natury, jest zjednoczenie wszystkich biskupów i wierzących w wyznaniu, które Szymon, pierwszy z apostołów, złożył Jezusowi na podstawie objawienia Ojca Niebieskiego. Ty jesteś Chrystus, Mesjasz, Syn Boga żywego. Komentując sporne tematy, takie jak rozwody, homoseksualizm czy dialog międzyreligijny, zaznaczył, że nie są to pytania otwarte. Nauczanie Kościoła, cytuję, które wynika z Bożego objawienia na podstawie Pisma Świętego i ciągłego nauczania Kościoła, jest jasne i oczywiste. Magisterium Kościoła ma obowiązek w imieniu Boga demaskować ateistyczne ideologie oparte na fałszywym obrazie człowieka i chronić ludzi przed niszczycielską, fałszywą moralnością, która ukryła swoją truciznę w słodkim torcie. Koniec cytatu. Kardynał krytycznie odniósł się także do stylu zarządzania papieża Franciszka, mówiąc, że był on dzielący, jak w przypadku dyktatorów.
Śledztwo kanoniczne w sprawie herezji Franciszka. Jak podał portal LifeSite News, austriacki filozof katolicki dr Józef Seifert wezwał kardynała Giovanniego Battistę Re, dziekana Kolegium Kardynalskiego, do przeprowadzenia oficjalnego śledztwa w sprawie licznych oskarżeń o herezję i możliwą apostazję wobec zmarłego papieża Franciszka przed rozpoczęciem nadchodzącego konklawe. Proponuję, cytuję, i pokornie proszę, abyś przed zbliżającym się konklawe nakazał sprawiedliwe i rzetelne zbadanie licznych oskarżeń o herezję, a także o możliwą apostazję papieża Franciszka. Koniec cytatu. Seifert argumentuje, że jeśli zarzuty okażą się prawdziwe, nominacje kardynalskie dokonane przez Franciszka byłyby nieważne, co mogłoby wykluczyć około 2/3 obecnych elektorów z udziału w wyborze nowego papieża. W swoim liście z 24 kwietnia Seifert odwołuje się do dokumentów papieskich takich jak Bulla Cum ex Apostolatus Officio papieża Pawła IV z 1559 roku oraz Motu Proprio Inter Multiplices świętego Piusa V z 1566 roku, które stwierdzają, że nominacje dokonane przez papieża popadającego w herezję są nieważne. Seifert podkreśla, że działanie kardynała Re w tej sprawie mogłoby uratować Kościół przed historycznie unikalnym zamętem o katastrofalnych proporcjach. Zbywając przewidywaną krytykę, Seifert kontynuuje argumentację, że ważny oficjalny werdykt stwierdzający, że Franciszek jest heretykiem, a zatem nie był prawowitym papieżem, jak to miało miejsce w przypadku kilku poprzednich papieży, również pośmiertnie, byłby niezwykle korzystny dla przyszłości Kościoła.
Dr Seifert, były członek Papieskiej Akademii Życia, został usunięty z tej instytucji przez papieża Franciszka w 2017 roku, co spotkało się z krytyką ze strony tradycyjnych katolików. Choć Kościół powinien zbadać zarzuty herezji wobec papieża Franciszka, nie ma takiego prawnego obowiązku. Realne szanse na wszczęcie takiego dochodzenia są więc znikome. Odpowiedzialny za to kardynał Giovanni Battista Re, dziekan Kolegium Kardynalskiego, był bliskim współpracownikiem Franciszka i popierał jego reformy. Nie należy się spodziewać, że zakwestionuje pontyfikat, który sam współtworzył. Teoretycznie ważną rolę mogłaby odegrać tu dykasteria nauki wiary, odpowiedzialna za ocenę ortodoksji, ale i tam szefem jest kardynał Victor Manuel Fernandez, osobisty przyjaciel Franciszka i autor jego kontrowersyjnych dokumentów. Dykasteria ta zatem nie tylko nie zakwestionuje nauczania Franciszka, ale raczej obroni go z gorliwością neofity. Dogłębne zbadanie ortodoksji nauczania Franciszka byłoby za to obowiązkowe w przypadku ewentualnego podjęcia prób wyniesienia go na ołtarze.
Przyjmowanie Komunii Świętej do ust zakazane. Włoski arcybiskup Bruno Forte wywołał poruszenie, publicznie piętnując w trakcie homilii troje wiernych, którzy przyjęli Komunię Świętą na język, a nie na rękę. Ale dzięki Bogu, dziś wszyscy jesteśmy dorośli, ręce podają nam Eucharystię powoli, tak więc komunia jest przyjmowana na rękę z pokornym gestem wyjęcia ręki i przyjęcia hostii. Ci, którzy nie przyjmują komunii na rękę, popełniają akt pychy. Uważają się za mądrzejszych od papieża i biskupów, którzy zdecydowali, że komunię przyjmuje się na rękę. Proszę, bądź pokorny i posłuszny Kościołowi, przynajmniej wtedy, gdy przyjmujesz komunię i przyjmujesz Jezusa, wypełniając Jego wolę, która jest wolą wyrażoną w Kościele przez papieża i biskupów, powiedział biskup. Wbrew jego twierdzeniom, nawet tak nowy dokument jak Redemptionis Sacramentum wyraźnie podkreśla, że każdy wierny ma prawo przyjmować komunię świętą na język. Przeciwwagą do działań arcybiskupa Forte niech będzie postać amerykańskiego arcybiskupa San Francisco Salvatore Cordileone, który aktywnie wspiera wiernych, którzy pragną przyjmować komunię klęcząc i na język. Publikując w mediach społecznościowych film kardynała Arinze mówiącego o znaczeniu tej praktyki, napisał: Dlaczego nie klękacie? Jeśli nie zapewni się klęczników, klękać mogą tylko bardzo młodzi ludzie ze zdrowymi kolanami. Cordileone wezwał też księży do zapewnienia wsparcia osobom starszym i chorym, które mimo braku balasek chcą przyklęknąć, co klasycznie katolickie działa, powiedział, podkreślając, że coraz więcej młodych ludzi pragnie powrotu do tradycyjnych form liturgii. Wobec tych kontrastujących postaw widać wyraźnie: prawdziwe posłuszeństwo Kościołowi nie polega na ślepej uległości lokalnym interpretacjom, lecz na wierności niezmiennemu nauczaniu i czci wobec Najświętszego Sakramentu.
Skazany kardynał i nadchodzące konklawe. Kardynał Angelo Becciu, skazany w grudniu 2023 roku za defraudację i nadużycie urzędu w związku z tzw. aferą londyńską, w ostatnich dniach domagał się prawa do udziału w konklawe, w związku z czym media nadały mu status czarnej owcy konklawe.
Jednak w swoim niedawnym oświadczeniu ogłosił, że nie weźmie w nim udziału. Becciu stwierdził, że mając na sercu dobro Kościoła oraz aby przyczynić się do komunii i spokoju konklawe, postanowił podporządkować się woli papieża Franciszka i nie uczestniczyć w wyborze nowego papieża, mimo że pozostaje przekonany o swojej niewinności. Niepokojące znaki na pogrzebie papieża Franciszka. 26 kwietnia w sobotę odbył się pogrzeb papieża Franciszka. Już w niedzielę ponad 30 tysięcy osób modliło się przy jego grobie w rzymskiej Bazylice Matki Bożej Większej, gdzie został pochowany zgodnie ze swoim życzeniem. Jak podkreślały media watykańskie, miało to wyrażać jego skromność i bliskość z ludem. Jednak już sam wybór miejsca pochówku wywołał niemałe kontrowersje. By przygotować grób, wyburzono bowiem zabytkowe XVII-wieczne drzwi bazyliki, co spotkało się z krytyką ze strony środowisk tradycyjnych jako przykład zacierania dziedzictwa Kościoła pod hasłem pokory. Pogrzeb Franciszka miał wyjątkowo otwarty charakter. Oprócz katolickich hierarchów i głów państw uczestniczyli w nim Żydzi, muzułmanie, buddyści, hinduiści, przedstawiciele sikhizmu, zaratusztrianizmu i dżinizmu, a także osób tęczowych i transpłciowych, migranci, więźniowie i ubodzy, którym Franciszek poświęcał szczególną uwagę w swoim pontyfikacie. Rabin Abraham Skórka, przyjaciel papieża z Argentyny, mówił o nim jako o pasterzu Kościoła, któremu chciał przywrócić serce. Liturgia pożegnania papieża Franciszka obfitowała w symbole jego nieszczęsnego pontyfikatu. Była w dużym stopniu manifestacją jego wizji Kościoła otwartego i słuchającego oraz podsumowaniem głębokich podziałów, które jego pontyfikat pozostawił. Kardynał Parolin w homilii wezwał do przyjęcia dziedzictwa Franciszka i wprowadzenia go w życie. Tymczasem należy ze smutkiem podkreślić, że dziedzictwem tym są głównie chaos doktrynalny, liturgiczne rozprzężenie, antytradycyjny rewizjonizm, dialogowanie z fałszem, rozmywanie katolickiej tożsamości i duchowa dezorientacja.
Jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcamy do wspierania nas poprzez portal Patronite, gdyż ta seria ukazuje się dzięki wsparciu, które otrzymujemy od naszych widzów. Możesz też nas wesprzeć pojedynczą wpłatą bez podawania danych przez portal Tipply. Linki do wszystkiego znajdziesz w opisie. Zachęcamy również do subskrybowania kanału i śledzenia naszych dalszych aktywności. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę i do następnego odcinka. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!